Siemano ludziska, witajcie na kanale Roni MotoVlog.
Tak jak słyszeliście, ludziska, siemano w kolejnym motovlogu na moim kanale. Dziś jest bardzo ważny dzień, ponieważ będziemy wybierać się na hamownię, więc musimy szybko się streszczać. Bardzo ważny dzień, poznamy, jaką moc będzie generował ten silnik, który niedawno złożyliśmy, Franka dwulitrowego z dołem od C R V-ki. E, wiem, że jest wiele nowych subskrybentów na kanale, także przedstawię wam dokładny setup, jak wygląda ten silnik, co jest do niego włożone i na jakim na razie, na jakiej mapie na razie jest e, uruchamiany i na jakiej mapie jeździ. Więc powoli przejdę do tego i wyjaśnię wam, co dokładnie jest zrobione w tym silniku, no i ile mocy podejrzewam, że to wypluje póki co. A więc tak, po kolei. Dół silnika jest to dół silnika od Hondy C R V, dwulitrowy, o pojemności dwóch litrów. Został zrobiony oczywiście pełny remont, czyli nowe panewki, nowe wszystko, uszczelki, uszczelniacze, bla bla bla. Górna część silnika jest to głowica od B osiemnaście C cztery z wałkami od B szesnaście A dwa w tym momencie. Kolektor wydechowy cztery jeden, dwa i pół cala. Reszta wydechu jest zrobiona niestety na dwa dwadzieścia pięć cala, więc trochę lipa, ale póki co działamy na takim wydechu. Porting głowicy od strony ssącej i wydechowej. Strona ssąca została spasowana z kolektorem ssącym, z uszczelką i tak dalej, żeby nie było żadnych progów. Przepustnica zwykła, oryginalna od B szesnaście A dwa, bodajże sześćdziesiąt parę milimetrów. Wtryski seryjne, regulator seryjny, dolot taki jak był, bodajże na siedemdziesiąt milimetrów e, szerokości. E, Zawory ssące i wydechowe zostały spolerowane na lustro, tak jak to widzieliście w poprzednich odcinkach. E, I co więcej, tłoki zostały założone e, firmy Y C P, e, zrobiony nadwymiar na osiemdziesiąt cztery i pół milimetra. Sprężanie w tym momencie wynosi około osiemnaście dziewiętnaście barów na cylinder. No i tak to się prezentuje. Póki co wszystko jest na osprzęcie od jeden sześć, ale powoli będziemy to zwiększać i będziemy modyfikować pod większe, większe wymiary. I tak to się prezentuje. A, i kolektor ssący jest to replika Skunk dwa, czyli coś w podobieństwie do oryginalnego z B szesnaście A dwa. Więc tak się prezentuje ten setup i zobaczymy, ile mniej więcej to wypluje na hamowni. Silnik jest wystrojony tylko do trzech tysięcy obrotów, dalej nie ma mapy. Do trzech tysięcy obrotów jest wystrojony, ponieważ Naszor, gdy do mnie przyjechał na uruchomienie tego silnika, wystroił ten, tą mapę do trzech tysięcy po to, żeby można było docierać ten silnik. Tak więc ludziska, myślę, że obecny setup wypluje około gdzieś w granicach stu osiemdziesięciu pięciu koni możliwe, ponieważ no jest mapa nie jest wystrojona w ogóle, wy-, wystrojona jest tylko do trzech tysięcy obrotów. Tak właśnie Jak prosiłem na Shora, żeby po prostu to auto można było docierać w normalnych warunkach, więc nie wiem, co się dzieje z zapłonem i paliwem powyżej trzech tysięcy obrotów. Dlatego też myślę, że więcej jak sto osiemdziesiąt pięć koni to raczej nie wypluje. No ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. W planach są jakieś ostrzejsze wałki, większa przepustnica, większe wtryski. Połowę rzeczy już mam, jedyne czego nie mam to tylko wydech na dwa i pół cala i wałki, oczywiście, bo jest to najdroższa część. Jedziemy na hamownię, zobaczymy, co się będzie działo. Dlatego też uprzedzam, tak jak już mówiłem, setup nie jest w ogóle wystrojony, jest to po prostu taka e, próba, ile to wypluje mocy tak naprawdę, bez żadnego strojenia i tak dalej. Oczywiście jeżeli zrobimy ten wydech, wałki i całą resztę, to będziemy do, podbijać do Naszora, żeby to wystroił i w końcu będzie finalnie, finalnie hamowana i będziemy wtedy wiedzieli już naprawdę, ile mocy generuje ten silnik. Póki co sprawdzimy sobie, ile teraz generuje. Tak więc to było na tyle i przenosimy się na hamownię.
You getting stuck, I see feet in the mud. You have been caught in the flood. While the water isn't parted, we run, we put you so the harvest is us. You have been enjoying life, sipping the syrup and a line in the way. Taking whatever you touch, the sword of the wicked is covered in blood. Welcome to the city of the nonsense. Pleasure is the peace we confide in.
Bo, bo ta ostra odcinka, co na końcu jest, ona zaburza trochę czujniki na hamowni, bo to jest takie mocne szarpnięcie.
Aha, czyli nie można tutaj dopuścić.
Ja wolę zawsze puścić przed tym, nie?
No to mam cię.
To jest jakiś silnik jeden
Jeden, to jest dwa zero.
dwa zero V T E C?
Tak.
V T E C. Myślnik to się pisze chyba. Co mówisz? Jeszcze raz mogę zmierzyć.
Jeszcze nie.
Nie działałeś?
Trzeba czekać. Działałem, ale musisz czekać.
Ale Mateusz zrobisz mi dzisiaj?
To newtonometrów.
Jakbyśmy dali radę, to ja będę do
I tak więcej niż zamierzałem. <laughs>
Dobra, to nie przeszkadzam, no pracujcie sobie.
No, niuta praktycznie tyle co mocy. Ale jednak tak, tam było do trzech tysięcy, on się wspinał. A potem już jak nie było w tą stronę wystrojone, to on już... Tak samo masz przed V T kiem, tu cztery, nie, on przy pięciu dostaje V T ka, to prawie w ogóle nie wstaje.
Znaczy, mi się wydaje, że tu charakterystyka będzie taka momentu w miarę płaska właśnie do końca.
Mhm.
Tak jak jest tutaj. Mo może trochę gdzieś tam się to we, no musi to się spiąć, żeby ten, ale może to całość do góry trochę pójdzie, jak to dostroić, nie?
No, no, no.
Dobra, jeszcze raz to zmierzę.
Dobra. A więc tak, ludziska, tak wygląda sytuacja z Civiciem. sto dziewięćdziesiąt trzy konie, prawie sto osiemdziesiąt dwa niutonometry. E, no, jak dla mnie spoko, spoko, spoko. Zrobiło się już trochę ciemno, e, na dodatek. E, ja walczę tutaj z tym swapem z H dwadzieścia dwa do Civica, ale to już w następnym odcinku zobaczycie, bo niestety, ale tutaj firma Motomax sprawiła mi mały prezencik, ale o tym dowiecie się w kolejnym odcinku, czym był ten prezent, bo naprawdę głowa siada i na pewno nie było to nic dobrego, pamiętajcie. Tak więc, e, jeżeli chodzi o mojego Civica B dwadzieścia i tak dalej, moc wygląda tak jak widzieliście. Naprawdę ten dźwięk na hamowni, ta hamownia to było takie małe pomieszczenie, e, znaczy małe. Był strasznie duży rezonans i po prostu gdy auto wbiło się na tego V T K, to naprawdę zajebiście to brzmiało i ten rezonans jeszcze wspomagał w tym. No i naprawdę pierwszy raz byłem przy hamowaniu jakiegokolwiek auta, e, jak najbardziej tutaj, e, moje, moje odczucia są na plus. Po prostu będziemy musieli zrobić to, co mamy zrobić, czyli założyć większą przepustnicę, założyć większe wtryski, oczywiście wydech, wałki, to co jest najważniejsze i wtedy już finalnie będziemy to stroić. E, może zapytacie, dlaczego teraz nie wystroiłem tego setupu, który jest obecnie.
A to tylko dlatego, że po prostu koszta, bym po prostu musiał wyrzucić dwukrotnie hajs na strojenie, a to też nie jest taka, takie małe pieniądze. No i również nie chciałbym tutaj ganiać Nashora w to i z powrotem, bo on też musi do mnie przyjechać lub ja do niego muszę przyjechać, to są kolejne koszta. No i sami rozumiecie, nie? Tym bardziej, że bezpiecznie do trzech tysięcy mogę nim jeździć, bo jest wystrojony właśnie do trzech tysięcy, a dalej już nie. Co widać też po wykresie, że tam do trzech tysięcy fajnie newtonometry rosną, a potem już po przejściu tych trzech tysięcy już są takie fale i widać, że po prostu sonda coś tam próbuje podlać tym paliwem, popra- komputer poprawić zapłonem, ale to nie wychodzi. E, więc tak jak mówiłem, będziemy walczyć z Civiciem, jak tylko skończymy z, e, z tym swapem H dwadzieścia dwa. E, będziemy walczyć z moim Civiciem, będziemy tutaj podbijać moc jak najbardziej, będziemy udawać nastrojenie. Blachareczka jak zwykle, żeby na sezon e, zlotowy się wyrobić. E, no i to by było na tyle. Także pamiętajcie o opisie, o Instagramie i tak dalej. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Wybaczcie, że film może krótki i wybaczcie również, że tydzień temu nie było filmu. No ale niestety firma Motomax zrobiła mi mały prezent w postaci dużej, dużej pracy i, i po prostu się spóźniliśmy. Więc pamiętajcie, tak jak już mówiłem, o Instagramie w opisie, o Facebooku w opisie, e, zostawieniu lajka, suba, co tam chcecie. Piszcie komentarze, co myślicie na ten temat. Na temat wyniku, jaki osiągnęła B dwadzieścia. I to było na tyle w tym odcinku. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w następnym, gdzie prawdopodobnie już ruszymy tego bydlaka i będziemy testować go na ulicy. Tak więc to było na tyle. Dzięki jeszcze raz i na razie do zobaczyska. Hej!